Dzień dobry dla niektórych, dla niektórych dobry wieczór. Wszystko zależy od tego, kiedy to oglądacie. Witam Was wszystkich. Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami takim spostrzeżeniem. Tytuł będzie o makrofagii, taki jakiś tytuł będzie tutaj tego mojego krótkiego wystąpienia. I wiecie, miałem przygotowane to dokładnie, o czym mam mówić, co Wam mam powiedzieć o tej makrofagii, ale wszystko się jakoś tak rozsypało i chyba wyjdzie znowu spontanicznie, ale chyba tak najbardziej lubicie. Co to jest makrofagia, to większość z Was wie, a jeżeli nie wiecie, to możecie sobie tam zerknąć tam w Wikipedii czy gdziekolwiek indziej. Chodzi to generalnie o to, że komórki własnego ciała, które są uszkodzone, zostają zniszczone przez własny organizm. Czyli organizm niszczy coś, co jest nieposłuszne, niepokorne, coś, co jest chore, nieuleczalnie chore albo uleczalnie chore. W każdym razie niszczy to, aby dać miejsce na nową komórkę, która w tym miejscu powstanie. Z komórki, zazwyczaj z komórki macierzystej. I ta nowa komórka ma zastąpić ten niepotrzebny element, który przeszkadza, który robi krzywdę, który nie podporządkowuje się pod to, co mózg sobie tam wymyślił. I ta makrofagia jest wymuszana często sztucznie, czyli niektórzy chcą wymusić tą makrofagię, aby usunąć zmarszczki, aby poprawić kondycję swojego ciała, czyli zmusić przez głodówkę, przez przegłodzenie ciała, aby organizm, nie mając pożywienia, zaczął zjadać własne najsłabsze komórki, czyli te uszkodzone w pierwszej kolejności, potem te słabe, no a potem jak już nie ma tych uszkodzonych, zaczyna zjadać te które są zdrowe. I wiecie co, ja miałem tutaj taki przygotowany, takie tutaj, gdzieś tutaj leży nawet ta rozpiska, ale co uświadomiło mi tam podczas robienia tego przygotowania, uświadomiłem sobie, że rzeczywiście to jest podobnie z naszym systemem państwowym. I chciałem Wam powiedzieć, że takie porównanie do tego jest bardzo mocne i sami wyciągniecie wnioski. Czy ta makrofagia jest za, czyli czy jest to zjawisko pożądane i dobre dla nas, dla organizmów naszych, czy nie. Wyobraźcie sobie na przykład, tak jak ja sobie to wyobraziłem, system państwowy, gdzie pewne komórki tego systemu państwowego, czyli my ludzie, buntujemy się.
Czyli bunt to znaczy nie realizujemy zamierzeń rządu czy tych wszystkich systemów, które od nas czegoś oczekują. Oczekują od nas posłuszeństwa, oczekują od nas pracy od świtu do zmroku, oczekują od nas podatków ściągania, oczekują od nas lojalności, abyśmy nie robili nikomu krzywdy i abyśmy między sobą żyli w miłości, radości i pokoju, co nie zawsze jest zgodne z naszą chęcią. Czasami ktoś z nas chciałby coś na przykład zabrać, ukraść, coś zniszczyć, komuś zrobić krzywdę, komuś dochlastać jeszcze bardziej, na przykład na kimś się zemścić, bo ktoś mu tam zrobił krzywdę, wiecie, no tak jak to wszystko koło nas wygląda. I państwo, czyli ten mózg, wprowadza pewien system represji w postaci, dawniej było to w postaci kary śmierci, jeżeli coś było nie tak i taką komórkę wyłapano, albo w postaci zamknięcia do więzienia celem odizolowania takiej komórki chorej, komórki ludzkiej od reszty społeczeństwa. Przy organizmie, czyli w organizmie żywym, te komórki buntują się z konkretnego powodu, mianowicie nie dostają tego, co potrzebują. I albo nie mogą sprostać wymaganiom te, które narzucił im ten mózg, ten główny komputer w danym organizmie, bo nie mają z czego zrobić tego a tego, albo nie mają substancji, albo nie mają siły, żeby wyprodukować coś, co ten mózg potrzebuje, wrzucić to do krwiobiegu, no bo nie mają na to albo siły, ani, tak jak mówię, ani materiałów, z czego mogą to zrobić, albo nie mają możliwości programowych, żeby to wykonać. I mózg za to je represjonuje, po prostu likwidując. Co się dzieje w społeczeństwie? W społeczeństwie dlaczego ci ludzie się buntują? Dlaczego ci ludzie popełniają to, co nazywane jest przestępstwami czy wykroczeniami? Ano dlatego, że ci ludzie nie mają tego, co by chcieli mieć. Czyli chcieliby być bogaci, chcieliby mieć piękny samochód, chcieliby żyć w pięknym otoczeniu, potrzebują na to środki. Wiedzą, że żeby to zapewnić, potrzebują pieniądze. I dla tych pieniędzy, które zapewniłyby im to, co potrzebują, no, dokonują tych czynów, których dokonują. System państwowy za to ich wychwytuje, wsadza do więzień, a dawniej zabijał. W tej chwili już nie zabija, tylko wsadza na długi, długi okres bytowania. Taka komórka wychodzi, taki człowiek, taka komórka wychodzi z tego więzienia jaki? No raczej nie wychodzi to jak zresocjalizowany człowiek, czyli na dobrego, zdrowego człowieka, tylko wychodzi bandzior jeszcze większy niż wszedł do tego więzienia. I przypomniała mi się sytuacja, gdzie pan doktor w swojej jednej z publikacji napisał o Wronkach, o więzieniu we Wronkach.
gdzie napisał tak, że ja to z pamięci Wam zacytuję, rozmnożyli się optymalni w tym więzieniu. No oczywiście, że się nie rozmnożyli, wiecie, prawdziwie, tylko rozmnożyli się, gdzie jeden powiedział o żywieniu optymalnym drugiemu, trzeciemu, czwartemu i tak dalej. No i zrobiła się taka dosyć zwarta grupa optymalnych w tym więzieniu. I jak zareagował system więzienniczy na to, to zaraz Wam powiem. Natomiast zaczęli ci ludzie żywić się optymalnie. System więzienniczy umożliwił im to odżywianie. Zaczęli czytać książki, zaczęli się zmieniać, zaczęli być zupełnie innymi ludźmi w tym więzieniu. Ale gdy zobaczyli tam u góry, tam rządzących, co się dzieje w tym więzieniu, jakie są tego efekty, tak błyskawicznie tego głównego prowodyra, czyli tego pierwszego optymalnego, który zainicjował ten proces w tym więzieniu we Wronkach, zwolniono przed czasem, aby ta pandemia optymalności nie rozrastała się w tym więzieniu. System to zablokował. No, dlaczego to zablokował? No, to tylko mogą wiedzieć ci, którzy to zrobili. Ja na to pytanie Wam nie odpowiem. Doktor wiedział, że każdy czyn, który jest czynem niegodziwym, który jest czynem niedobrym, popełniany jest w pewnych określonych warunkach. Czyli albo pewne potrzeby danej jednostki, które nie są według niego zaspokojone i on sobie po swojemu to zaspokoi, czyli dokona tej zbrodni, bandyctwa czy jakiegoś tam przestępstwa innego. Albo on nie może tego sobie sam zrealizować, nie może sprostać, czyli nie może zdobyć tych dóbr naturalnych, czy nie tych dóbr, które on by chciał. I do tego celu, wiecie, no, dokonuje tego czynu nielegalnego. Ale gdyby system takiemu człowiekowi zapewnił to, czego on chce, no to po cóż ten człowiek miałby robić drugiemu krzywdę, czy walczyć z systemem w jakikolwiek inny sposób? Nie byłoby takiej zupełnie potrzeby. Ale jest druga możliwość, że ten człowiek, ta komórka, jego chęci posiadania tego czy owego są po prostu patologiczne. Bo ten człowiek tak naprawdę nie potrzebuje 10 domów czy 15 samochodów. Jest mu to zupełnie niepotrzebne. Nie potrzebuje 40-50 kg złota czy 15 łańcuchów, które sobie tutaj naokoło szyi zawiesi. Jest mu to zupełnie zbędne. Jest to nawet balast. Dlatego, że każdy człowiek ma jeden tyłek i wystarczy mu jeden samochód, żeby nim jeździć. Ma jedną personalnie osobę i mieszka, i potrafi mieszkać jednocześnie w dwóch czy w trzech domach. Co nie znaczy, że nie może się przemieszczać do dwóch czy trzech. Ale jeżeli ich ma 30 czy 40, albo ma na przykład 50 mieszkań, które wynajmuje i czerpie korzyści z innych komórek, z innych takich biedaków jak on, tylko którzy nie mają, nie stać ich na jeden dom, to znaczy, że to jest patologia. Tak, patologią jest czerpanie zysku z drugiego człowieka, nie dając nic w zamian.
Patologią jest najpierw nakraść, trzymać to wszystko pod sobą, wynajmować to i czerpać z tego korzyść. I tak, to jest patologia. Ale to nie jest patologia, żebym ja kogoś obwiniał, bo za to odpowiada tu nasz komputer. W momencie zmiany zasilania tego komputera nasze chęci posiadania się zmieniają. I doktor to wiedział. I doktor wiedział, że takich łotrów, bandytów, którzy z chciwości swojej mają ogromną chęć posiadania wielkich dóbr naturalnych albo władzy, to nie jest to, że oni sobie to wymyślili, że to jest ich prawdziwa chęć. To nie jest ich chęć. W znaczeniu taka pierwotna. To jest zwykła konsekwencja błędnego zasilania ich mózgu. I powstają takie patologiczne po prostu chęci, takie patologiczne zachcianki. I doktor wiedział o tym, jak tą sprawę rozwiązać. Rozwiązanie jest bardzo proste, to jest codzienne liczenie i codzienne pilnowanie proporcji. Wtedy zmienia się wszystko. Ja wiedząc o tym, po tylu latach prób i błędów, widzę, co się zaczyna dziać na moim własnym podwórku, bo tylko na podstawie tego własnego podwórka mogę to ocenić, mogę coś o tym powiedzieć. I mówię to z moją stanowczością, jakby tokolwiek nazwać, że następują zmiany. Przy pilnowaniu białka, tłuszczów i węglowodany, przy odpowiedniej proporcji następują zmiany w patrzeniu na ten świat, na to, co nas otacza. Przestaje się mieć ochotę na gromadzenie. W moim przypadku. I nie tylko, bo znam też innych, którym się pewne rzeczy zmieniły. Do takich bardzo dziwnych rzeczy chciałem Wam powiedzieć, że pamiętacie, jak opowiadałem Wam o tej mojej kawie, którą piłem według zaleceń pana doktora. Czyli 100 gramów śmietany, takiej trzydziestki gęstej, słodkiej, 100 gramów mleka, to zagotowane i tym zagotowanymi, tymi dwoma produktami wymieszanymi zalewane dwie łyżeczki kawy. Czarnej, palonej kawy. I to wypijałem przez kilka dni. 3 szklanki tego, 2 szklanki tego. Bardzo, bardzo mi to smakowało. I przyszedł taki moment, gdzie przestałem robić kawę. Kawa przestała w ogóle smakować. Nie wiem, to już prawie tydzień czasu, jak ja, słuchajcie, nie piję kawy. I nie dlatego, że ja sobie tak założyłem, że ja tej kawy nie piję, bo ona jest niezdrowa, bo ona jest niedobra, bo ona tam szkodzi i tak dalej. Figa, nic z tych rzeczy, po prostu przestało mnie ciągnąć do kawy, a piłem kawę przez ponad 30 lat. Non stop. I to było, no, rzadko kiedy zdarzało mi się, żebym nie wypił dwóch szklanek. Chyba że gdzieś nie było rzeczywiście, no to kończyło się na jednej, nie? Nie filiżance, szklankami piłem to.
Często było 5-6 w ciągu dnia. I w tej chwili wącham, bo żona pije, wącham tą kawę i ona mi po prostu dzisiaj śmierdzi. Wczoraj śmierdziała, bo myślałem, że ale coś dzieje się z kubkami smakowymi. Coś z tym zmysłem powonienia, coś uległo zmianie. I to nie tak, że ja z własnej chęci, jak przyjdzie mi ochota, to ja sobie tą kawę zaparzę. Natomiast ja tej kawy, mówię, któryś dzień z kolei nie piję, żona jest zdziwiona, rodzina jest zdziwiona, bo przecież wiedzieli, że jestem kawożłopem, nie? Jak jeden z moich kolegów napisał, kawosiorbem. No tak, no oczywiście, jestem kawosiorbem, nie? I doktor wiedział o tym, że walka z pewną patologią, która jest patologią w społeczeństwie, nie polega na tym, aby zlikwidować patologiczną jednostkę, aby uwięzić ją w więzieniu, czy zabić, czy w jakiś tam inny sposób unieszkodliwić, ale aby dać jej to, co powinna do prawidłowego zasilania i zostawić samą sobie, aby sama zadecydowała, bo wtedy tylko, gdy będzie odpowiednio zasilona, będzie mogła zadecydować sama o sobie w sposób prawidłowy, biologicznie prawidłowy, w sposób taki, do jakiego została zaprojektowana. I pan doktor o tym wiedział, że należy ludziom dać prawdziwą strawę w odpowiednich proporcjach. Jakość i ilość odpowiednio. I zaczynają się dziać wtedy z tymi ludźmi cuda, tak jak stało się w tym więzieniu we Wronkach. I nie tylko pan doktor, ale i towarzystwo, Stowarzyszenie Optymalne, do każdego włodarza tego naszego kraju i nie tylko, są pisane listy. Za każdym razem, jak jest zmiana tam u góry na tych wysokich stanowiskach, są pisane listy z wytłumaczeniem, co trzeba zrobić, jak należy zmienić to wszystko, jeżeli chodzi od strony jedzenia, żeby takie, a nie inne skutki społeczne były. I za każdym razem jest to jak grochem o ścianę. Jednym z niewielu takich ludzi, którzy to zrozumieli, był pan Piotr Jaroszewicz, który ma niedobrą opinię, cieszy się z kiepską taką sławą. Był to najmądrzejszy premier, jaki istniał w historii Polski. To był człowiek, który zrozumiał wagę tego problemu. Ale to opowiem Wam kiedyś tą historię, to co udało mi się dowiedzieć, gdzie udało mi się doszperać do historii o Piotrze Jaroszewiczu. Tak. I teraz konkluzja tego. Czy ta makrofagia, czy jest to coś dobrego dla organizmu? Odpowiadam, bo wiem, że nie jest. Makrofagia jest konsekwencją złego działania organizmu, czyli zagładzania organizmu. Lepiej jest każdą z tych komórek wyleczyć, czyli dać tak zjeść, tak zasilić organizm w energię, W środki budulcowe, aby każda komórka dostała dokładnie to, co dostać powinna. I dopiero wtedy ona z dobrej i nieprzymuszonej chęci wyprodukuje to, co będzie, to, co ona ma zaprojektowane w środku, w genotypie, co powinna dać w zamian organizmowi. Tak jak ten człowiek, który dostanie wikt, opielunek i dach nad głową i ciepłą strawę, powinien z siebie dać więcej niż dostał do społeczeństwa. I taka jest prawidłowość. I pan doktor o tym doskonale wiedział. I teraz tak, ta makrofagia pozornie jest dobra, bo zastępuje komórki zniszczone komórkami nowymi. Ale jak wiecie, w telomerach jest zapis ilościowy. Ilości namnożeń, czyli ilości podziału tych komórek. I jeżeli ta ilość zostanie przekroczona, no znaczy przekroczona nie zostanie. Ona jest po prostu ścisła, to jest pewna liczba, powyżej której po prostu komórki już się nie podzielą. Czyli jeżeli zniszczymy komórkę chorą, ułomną, kaleką, zabijemy ją w naszym organizmie, powołamy nowy podział komórkowy, aby zastąpić tamtą, to likwidujemy już jedną z możliwości namnażania. One się nie będą namnażały, nie będą się dzieliły w nieskończoność. Mają określony cykl skończony. Teraz rozumiecie? Tak jak z naszym państwem. Jeżeli tych ludzi będziemy zamykać do więzień, nie dawać im możliwości wyleczenia, naprawienia się od samej podstawy, to ci ludzie będą ginąć, będą powodować dalej patologię, to będzie dalej trwało, a im szybciej to będzie następować, tym nastąpi szybciej kres tego państwa, tego chorego państwa, bo jest to chore państwo, które jest państwem głodnym. A głodnym jest dlatego, że nie potrafi zorganizować sobie jedzenia dla wszystkich swoich obywateli. Mówię to w całej rozciągłości tego słowa jedzenia. Nie potrafi tym zarządzać, nie potrafi zorganizować. Dobry organizm zwierzęcia potrafi zapewnić sobie wikt i opielunek, czyli potrafi dorwać następnego, rozszarpać, ugotować go i zjeść. I działa na własnym terenie, o który dba i który pilnuje, co jest naszym terytorium państwowym. My nie potrafimy. My wpuszczamy obce organizmy państwowe, które drenują nasz teren, zabierają nam wszystko z niego, co mogą, wpuszczają tu swoje macki. My już nie mamy nawet możliwości, żeby czerpać soki z tej ziemi, na której ten nasz organizm państwowy, kaleki i ułomny jest, i on jest głodny. I ten organizm likwiduje poszczególne komórki, zamykając ich do więzień, czy likwidując skrycie. Tak to funkcjonuje. Jeśli tego nie zrozumiemy, tej analogii, to ta makrofagia w naszym państwie będzie dalej trwała. Nie tylko w naszym państwie. Dalej będziemy się głodzić. A od głodówki zaczął się Holokaust. Tam też w obozach zaczynało się od zmiany jedzenia. Po 3 miesiącach, jak pisze doktor Jan, gdy przytacza tam jednego człowieka, który udało mu się przeżyć Oświęcim i który opisuje, jak to wyglądało, zaczynało się od jedzenia. Po 3 miesiącach była pustka w głowie.
Nikt już nie uciekał. Wszyscy byli jak posłuszne bydło, jak posłuszne barany prowadzone na rzeź. Bardzo bym nie chciał, żeby w naszym kraju również to nastąpiło. Nie chciałbym, żeby nasz kraj zamienił się w jeszcze większy obóz koncentracyjny niż już jest. Dlatego między innymi są moje wystąpienia tutaj. Dlatego mówię to, co myślę, to, co chcę wam powiedzieć. Usuwam to, co chcę, żeby było usunięte. I tym chciałem się z wami podzielić, jeżeli chodzi o tą makrofagię. Miłego dla was wszystkich dnia albo miłego wieczoru. Pozdrawiam was wszystkich.